Przyjmuję twoją kapitulację.
Przestępcza szumowino! Za nadużycia na osobie Izabeli i Imperium Gryfów!
Za rzeźnię, którą urządziliście w Iroland.
Za w zasadzie wszystko, co kiedykolwiek robiliście, gdziekolwiek.
To powinno załatwić sprawę.
Cóż, myślę, że będziesz musiał po prostu mnie zabić. Poślij mnie w zaświaty. Wiesz, to najlepsze wieści, jakie słyszałem od tygodni. <laughs>
Stój! Zaczekaj!
Co to za hałas?
Tylko się upewniam, że on się nie wskrzesi.
Że co?
Z pewnością posiadanie w drużynie utalentowanego arcymaga ma swoje zalety.